Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jacob, a wy oglądacie kolejny odcinek Pogromców Betów.
Z tej strony Patryk.
Dzisiaj oczywiście podsumujemy sobie, co się działo, co będzie się działo w tym tygodniu. No ale na wstępie zapraszamy Was do subskrybowania, łapkowania oczywiście tego filmu, jeżeli Wam się podoba. No i oczywiście zapraszamy Was też na grupę, gdzie każdy nowy użytkownik po wpisaniu swojego nicku w specjalnym poście otrzymuje 5 zł bonusu na Betclicu. No, jeżeli nie macie konta, to może od razu też rzucę, że bardzo fajna oferta startowa razem z kodem JCOB50, jeżeli użyjecie go przy rejestracji, to macie pierwszy zakład bez ryzyka do 50 zł. Na czym to polega? No na przykład zakładacie konto, obstawiacie swoje pierwsze spotkanie, na przykład powiedzmy właśnie za 50 zł, no i wygrali, znaczy siądzie wam, no wygraliście, gratulacje, zgarniecie wtedy całą kwotę. Jeżeli natomiast wam nie siadło, no to otrzymujecie z powrotem postawioną kwotę, minus oczywiście podatek, co daje 44 zł około. Potem możecie sobie to wypłacić od razu albo postawić dalej, to już od Was tylko i wyłącznie zależy. Także bardzo fajna sprawa. No a my lecimy. To może od konkursu zaczniemy. Ostatnio znowu gratulacje, dwie osoby wygrały. Udało Wam się dokładny wynik postawić. Przypominam właśnie, że musicie podać dokładny wynik zaraz meczu konkursowego, który Patryk tutaj poda. Oprócz tego oczywiście nick z Betclica i komentarz nie może być edytowany. Macie czas do rozpoczęcia spotkania. A mecz jaki konkursowy dzisiaj jest?
Chelsea Londyn, Manchester City. To jest czwartek, godzina 21.
No dokładnie, także no bardzo fajne, <laughs> bardzo fajne spotkanie. Jeżeli chodzi o poprzednie kupony Fibonacci,
Fibonacci, no a Piast Lech obydwie miał strzelić bramkę. Piast męczył się, Lech wygrał mecz.
w 10 10.
Ekstraklasa w 10, tak, dokładnie. Atletico bardzo długo męczyło się z Valladolid u siebie na stadionie. W pierwszej połowie nie działo się nic. Pod koniec meczu Atletico dopiero zdobyło bramkę. Mecz wygrali, ale nie było powyżej 1,5 gola. No niestety tak się dzieje. Z Fibonacci lecimy dalej.
W każdym meczu brakło jednej bramki.
Tak.
Jeżeli chodzi o kupon specjalny, tam niestety też Barcelona nie pomogła.
Barcelona tak, no.
Barcelona zaskoczyła i no właśnie ten kupon.
I Liverpool, nie?
I Liverpool, tak. I Liverpool także nie pomógł. A jeżeli chodzi o jackpot piłkarski, to mieliśmy 5 na 8 trafionych, co jest wynikiem bardzo dobrym moim zdaniem. Natomiast Futrol miał tyle samo, więc no niestety nie pokonaliśmy go. Rywalizacja dalej trwa. No a teraz przechodzimy do dzisiejszych kuponów.
Ale zanim przejdziemy do kuponów, to pamiętajcie, że to nie są żadne pewniaczki, gracie na własne ryzyko, możecie grać z nami, ale pamiętajcie, że bukmacherka jest dla osób pełnoletnich i świadomych.
No to lecimy od Fibonacciego. Patryku, co nam dzisiaj przygotowałeś, jeżeli chodzi o Twój zakład?
U mnie będzie Liga Włoska.
Liga Włoska.
Tak, mecz Atalanty z Lazio Rzym. Lazio goni Juventus, wielkie marzenia, jeśli chodzi o zwycięstwo w Lidze Włoskiej. Dzieli ich jeden punkt. <clears throat> Atalanta, no to jak Atalanta, zespół nieprzewidywalny. Raz potrafi zagrać mecz bardzo słaby, raz potrafi zagrać mecz, w którym wygrywa 5-6-0. Według mnie w tym meczu padną gole, obydwa zespoły będą walczyć. Mój typ na to spotkanie to powyżej 2,5 bramki.
Powyżej 2,5 bramki. Ok, zakładzik wybrany, kurs 1,56.
Także musimy oczywiście zrobić wszystko, żeby dobić do 3-0 okolice, jako że gramy Fibonacci. Ok, jeżeli chodzi o mój jeden zakładzik do Fibonacciego, to będzie to Manchester United kontra Sheffield United. Tutaj także pokuszę się o powyżej 2,5 bramki. Kurs jest 1,99 na to, czyli mamy 3,10 idealnie. Dlaczego tak uważam? Otóż Manchester United, mam wrażenie, ma lekki niedosyt po ostatnim meczu z Tottenhamem. 1-1 wydawałoby się dobry, natomiast coraz więcej słyszy się głosów, no, że ten United będzie chciał wracać do ofensywnej piłki, mają zawodników, którzy potrafią tak grać. Rashford, Fernandes, Pogba. Wydaje mi się, że teraz od pierwszej minuty już będzie grał, bo pokazał naprawdę dużo jakości po wejściu z ławki rezerwowej. No i nie czarujmy się, United i Sheffield grają o podobne w tym momencie w teorii cele, to jest oczywiście awans do top 4 i chociaż Sheffield nie, no tak, no oni bardziej powiedzmy im na pucharach zależy europejskich, no ale powiedzmy każdy walczy o puchary.
Chociaż Sheffield zostało przegonione teraz przez Wolverhampton, nie?
O, w ten sposób. Natomiast Sheffield bardzo słaby mecz. Oglądałem właśnie mecz Newcastle, no i powiem Wam szczerze, nie wyglądało to za dobrze. Czerwona kartka jeszcze otrzymana przez jednego z czołowych obrońców zespołu, więc wydaje mi się, że to będzie spore osłabienie na mecz z United, a właśnie mówię, grając u siebie na Old Trafford, United nawet bez kibiców, wydaje mi się, że będzie chciał sobie coś udowodnić. I nawet jeżeli zakończy się to na przykład 2-1, 3-1, to i tak by nam to odpowiadało, bo chcemy powyżej 2,5 bramki w tym meczu.
To dla nas spoko, no.
No ale nikt by się też nie obraził, gdyby Pogba, Fernandes i Rashford sobie po prostu postrzelali bramki.
Postrzelali.
No dobra, jako że jesteśmy na szóstym progu, to oczywiście w tym momencie to jest już 400 na kuponie. No ostatnio nam przy szóstym siadło, więc miejmy nadzieję, że i tym razem historia się powtórzy.
W szóstym siadło, tak.
Stawiamy zakład do wygrania oczywiście 1091 zł. Oby poszło dobrze, słuchajcie, a teraz przechodzimy do kuponu specjalnego. No dobra, kupon specjalny.
Kupon specjalny. Zawsze na kuponie specjalnym mamy boosty. Dzisiaj sobie boosty odpuścimy, gdyż boosty mamy poniedziałkowe.
Tak jest.
Nie chcemy tutaj stawiać meczów poniedziałkowych, po prostu chcemy, żebyście wy też sobie zdążyli postawić. W takim razie boosty dzisiaj odpuszczamy, ale kupon specjalny wymyśliłem taki. Wszedłem sobie w ligę angielską i wziąłem według mnie trzech najbardziej bramkostrzelnych zawodników na tą kolejkę i zrobiłem tak. Mecz Leicester-Brighton, Jamie Vardy jako strzelec bramki.
Tak jest. Jako strzelec. Okej.
Jamie Vardy kontra Brighton, jego statystyki wyglądają w ten sposób, że Brighton strzelił 5 goli w swojej karierze. Mówimy tutaj tylko o Premier League.
Pierwszy strzelec czy ogólnie strzelec?
Ogólnie strzelec.
Okej. Dalej kogo mamy?
Dalej kogo mamy? Dalej wziąłem sobie Tottenham West Ham.
Jeżeli mówisz o strzelcach, czy to będzie Harry Kane?
Jeżeli to będzie Harry Kane. Harry Kane z West Hamem w swojej karierze zdobył bramek 6. Czyli też tutaj mam nadzieję, że bramkę strzeli. W ostatnim meczu bramki nie strzelił z United.
No i kto mówiłeś, że będzie Liverpool także brał udział?
Tak, będzie Liverpool.
I kogo z Liverpoolu wybrałeś?
I z Liverpoolu wybrałem Mohamed Salah. Mohamed Salah, tak podobnie jak Jamie Vardy kontra Crystal Palace.
Głód bramek będzie, co?
Tak, kontra Crystal Palace będzie z bramek strzelonych ma również 5. Więc Salah jako strzelec bramki w tym meczu.
Okej. No dobrze, robi się tam fajny kursik, oczywiście to jest taki kupon specjalny, jak zawsze, lekko zwariowanego tutaj robimy. Obstawiamy 20 zł i 10 zostanie nam na kupon grupowy, prawda? Tasiemkę jakąś zrobimy tutaj zaraz, no ale to jest nasze Patryka przewidywanie, jeżeli chodzi o kupon specjalny i strzelców w następnej kolejce Premier League. Czas oczywiście na segment z tasiemką, więc tutaj lecimy, wybieramy. Dzisiaj będziemy wybierać tylko czyste uderzenia w zespoły.
Tak, 0 podpórek, 0 goli, czyste wyniki.
Dokładnie.
I polecimy sobie takim europejskim tournée i zaczniemy od Ligi Włoskiej.
Dobrze, Patryku, to ty zaczynaj z pierwszym meczem z Ligi Włoskiej. Kogo tutaj będziemy obstawiać?
Pierwszy mecz Ligi Włoskiej. Bolonia gra z Juventusem i Juventus gra w Bolonii. Juventus obydwa mecze pucharowe 0 bramek strzelonych.
Good bramek jest.
5 karnych niestrzelonych. Więc głód bramek jest. Juventus, jeżeli chce odeprzeć atak Lazio, no to mecz musi wygrać, tam jest jeden punkt różnicy, jak już wspominałem. Czysty Juventus po kursie 1,66 w momencie nagrywania.
Tak jest. Jeżeli chodzi o Ligę Hiszpańską, tutaj mecz Levante Atletico Madryt i obstawiamy, tak jak mówiliśmy, tylko czysto na dany wynik i jest to zwycięstwo gości, według przynajmniej nas. Jeżeli chodzi o Atletico Madryt, no to oni tutaj nie mogą sobie za bardzo na błędy pozwolić. Getafe, Sociedad mają tam troszeczkę oddech i na plecach można czuć, więc muszą zagrać dobrze. Ostatnio oczywiście wyrwali 3 punkty, udało im się 1-0 zwyciężyć, natomiast no tutaj już nie mogą sobie pozwolić na jakieś też większe.
Z Majorką.
Levante też w jakiejś formie nie jest wybitnej, dużo remisów ostatnimi czasy.
No wygrali z Espanyolem, ale ze Espanyolem wygrać to nie jest akurat wyczyn.
Tak, dokładnie. No i 11. miejsce w lidze też tak jest po prostu nijakie w tym momencie. Będą grali, ale na pewno Atletico będzie zależało bardziej, przynajmniej powinno. Więc dlatego dajemy czystą dwójkę. Dalej.
Dalej, wchodzimy teraz w ligę angielską, moją, twoją też chyba ulubioną ligę.
Tak jest. Tak jest.
Mecz Wolverhampton-Bournemouth.
Tak jest. Kto tutaj?
No kto tutaj? No Wolverhampton, wiadomo.
No Wolves. Wolves.
Wolves ma w tym momencie tyle samo punktów, co Manchester United, walczył razem o Ligę Europy.
Fantastyczna pozycja. Tak.
My byśmy chcieli.
No Ligę Europy, no Ligę Mistrzów bym bardziej chciał, a Ligę Europy zobaczymy, jak to będzie.
O, ja też. No nie, no Wolverhampton wygra tutaj z Bournemouth. Bournemouth jest w tym momencie na miejscu, nie wiem, czy to mogę tak powiedzieć, premiowanym spadkiem. <laughs> No w tym momencie Bournemouth spada z ligi, jeżeli w tym momencie liga by się zakończyła.
No, nikt takiej premii nie chciałby dostać, to na pewno.
Mecz wygra Wolverhampton.
Tak jest. Dalej idziemy do Ligi Polskiej.
Polska Liga. Lech Poznań grał właśnie z Piastem Gliwice w Gliwicach, grał z mistrzem Polski.
I w 10 osób wygrał 0-2, tak jest.
10 osób wygrali 2-0.
No.
Teraz przyjeżdża do Poznania Pogoń Szczecin. Pogoń grająca bardzo w kratkę. Ostatnio remis z Lechią Gdańsk u siebie.
Pogoń nie gra praktycznie już o nic, utrzymanie jest, no bo to grupa mistrzowska. A Lech ma chrapkę na wicemistrza, więc u mnie tutaj wynik jest jasny, Lech wygra mecz.
Tak jest, dobrze. I teraz dość wyjątkowo, bo przeskakujemy do ekstraklasy austriackiej, czyli oczywiście Austria Bundesliga.
Tipico Bundesliga i gramy mecz.
Proszę bardzo.
Gramy mecz Lask Linz Hartberg, a w sumie to na odwrót. Hartberg Lask Linz. Lask Linz wreszcie zaczął wygrywać po tym, jak dostał obuchem w głowie od Komisji Ligi minus 12 punktów, a w sumie to 6 punktów po tym, jak ligę podzielono przez pół. Stracili już mistrza, 10 punktów straty do Red Bull Salzburg, ale walczą o wicemistrza. Ostatnie mecze wygrane. Teraz na wyjeździe grają z przedostatnim zespołem grupy mistrzowskiej. Hartberg nie gra o nic. Mój typ to Lask Linz wygra mecz po kursie 1,42 w momencie nagrywania.
No i pięknie mamy wszystko wprowadzone. No dobrze, no to jest, mówię, tasiemeczka, kuponik grupowy, także 10 zł na to stawiamy jak zawsze w każdym odcinku i zobaczymy, jak tym razem nam pójdzie, czy uda się zgarnąć coś fajnego. No i to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Oczywiście, moi drodzy, życzymy Wam w tym tygodniu zieloności. Zapraszamy oczywiście do subskrybowania, łapkowania i do grupy oczywiście, gdzie macie 5 zł w bonusie, jak tylko wejdziecie i napiszecie swój nick, także mega fajna oferta. Jeżeli nie macie konta, to przypominam, że kod JCOB50 i pierwszy zakład bez ryzyka. No to co? Słyszymy się w piątek oczywiście. Dziękujemy Wam bardzo, trzymajcie się, no i oczywiście samej zieloności.